Pierwszy sierpień zbliża się nieubłaganie, a to właśnie tego dnia startuje kolejny tibijski event, który będzie trwał przez cały miesiąc. Jego nazwa to Hot Cuisine Quest. Z tej strony Luca i zapraszam Was na krótki przewodnik opisujący właśnie to wydarzenie. Nasze zadanie polega na przyniesieniu odpowiednich składników, dzięki którym Jean-Pierre będzie mógł przyrządzić odpowiednie dania. Prezentuję Wam teraz wszystkie potrzebne składniki i są to składniki, dzięki którym możemy wykonać czternaście potraw. Samym opisem poszczególnych składników zajmiemy się podczas omawiania konkretnych dań. Jean-Pierre możemy spotkać przez cały sierpień w małym budynku, który znajduje się w okolicach wieży Blue Jeanów. Na początek kilka przydatnych informacji. Po pierwsze, musimy przynieść N P C dokładnie te przedmioty, o które on prosi. Jeśli jest mowa o wialu mleka, musimy przynieść wial, a nie mag. Jeżeli pierwszy raz bierzemy udział w evencie, możemy wykonać czternaście potraw dwa razy, a zatem kupując lub zbierając odpowiednie przedmioty, pamiętajcie, aby zebrać ich podwójną ilość. W następnych latach każdą potrawę możemy wykonać tylko jeden raz. Jeśli chodzi o kupno odpowiednich składników, polecam Wam Ankrahmun, Karlin, Edron, Darashie, Sworgrond, Thais oraz Veno. Wybierając właśnie te miasta, uda Wam się zakupić wszystkie składniki, oprócz oczywiście tych, których nie da się kupić u żadnego z N P C. Jeśli wykonujemy event po raz pierwszy, należy wykonywać potrawy w tej kolejności, jaką podaje Jean-Pierre. Przejdźmy zatem do opisu poszczególnych potraw. Pierwsze danie to rotworm stew. Jego działanie to przywrócenie maksymalnej ilości punktów życia. Potrzebne składniki zostały teraz przedstawione na nagraniu. Potrzebujemy dwa mity, dwadzieścia ziemniaków, jedną cebulę, jeden czosnek, pięć uncji mąki oraz dwa wiale piwa. Drugie danie to Hydra Tongue Salad. Jego działanie to wyleczenie ze wszystkich negatywnych efektów, takich jak podpalenie czy zatrucie i tym podobne. Potrzebne składniki to dwa Hydra Tongues, dwa pomidory, jeden ogórek, dwa jajka, jeden Troll Green oraz jeden wial wina. Trzecie danie to Roasted Dragon Wings. Jego działanie to wzrost shieldingu o dziesięć na godzinę. Potrzebne składniki to jeden świeżo zabity bat, trzy papryczki jalapeno, pięć ciemnych chlebów, dwa jajka, jeden powder herb oraz pięć czerwonych grzybów. Czwarte danie to Tropical Fried Terrorbird. Jego działanie to wzrost poziomu magicznego o pięć na godzinę.
Potrzebne składniki to świeżo zabity kurczak, dwie cytryny, dwie pomarańcze, dwa mango, dwie wiale mleka kokosowego oraz jeden stone herb. Aby zdobyć butelkę kokosowego mleka, należy mieć przy sobie pusty wial, a następnie na kokosie użyć wyciskarki. Piąte danie to Banana Chocolate Shake. Jego działanie nie jest do końca jasne, ale podobno uszczęśliwia. W końcu sama słodycz. Potrzebne składniki to jedna tabliczka czekolady, jedno ciasto kremowe, dwa banany, dwa wiale mleka, jeden sling herb oraz jeden star herb. Szóste danie to Veggie Casserole. Jego działanie to zwiększenie umiejętności walki w zwarciu o dziesięć na godzinę. Potrzebne składniki to dwie marchewki, dwa pomidory, dwie kukurydze, dwa ogórki, jedna cebula, jeden czosnek, jeden ser, dwadzieścia białych grzybów oraz pięć grzybów brązowych. Danie numer siedem to Field Jalapeno Peppers. Jego działanie to zwiększenie szybkości o sto poziomów na godzinę. Potrzebne składniki to dziesięć papryczek jalapeno, dwa sery, jeden troll green, jeden shadow herb, jeden wial miodu oraz dwa jajka. Aby zdobyć miód, musimy udać się do N P C Dankwart w Sworkground i zakupić od niego miód w kubku. Następnie ten miód należy przenieść do pustego wiala. Ósme danie to Blessed Steak. Jego działanie to odnowienie całej many. Potrzebne składniki to jedna szynka, pięć śliwek, jedna cebula, dwa buraki, jedna dynia oraz dwie papryczki jalapeno. Dziewiąte danie to Northern Fish Burger. Jego działanie to zwiększenie fishingu o pięćdziesiąt na godzinę. Potrzebne składniki to jeden Northern Pike, jeden Rainbow Trout, jeden Green Perch, pięć krewetek, dwie bułki oraz jedna paproć. Danie dziesiąte to Carrot Cake. Jego działanie to zwiększenie umiejętności walki na dystans o dziesięć na godzinę. Potrzebne składniki to pięć marchewek, jeden wial mleka, jedna cytryna, dziesięć uncji mąki, dwa jajka, dziesięć ciastek oraz dwa orzechy ziemne. Po wykonaniu wszystkich dziesięciu omówionych dań możemy udać się na pierwsze piętro i odebrać pierwszą książkę kucharską. Od teraz możemy również wykonać cztery dodatkowe dania. Pierwsze danie specjalne to Coconut Shrimp Bake. Zwiększa ono prędkość chodzenia pod wodą podczas noszenia Helmet of the Deep przez dwadzieścia cztery godziny. Potrzebne składniki to pięć wiali mleka kokosowego, pięć brązowych grzybów, pięć grzybów czerwonych, dziesięć kulek ryżowych oraz dziesięć krewetek. Drugie danie specjalne to Blackjack. Jego działanie to całkowite uleczenie, a samo danie może być użyte cztery razy.
Potrzebne składniki to pięć Sandcrawler Shells, dwa wiale wody, dwadzieścia marchwi, dziesięć ziemniaków oraz trzy papryczki jalapeno. Trzecie danie specjalne to Demonic Candy Balls. Jego działanie może mieć efekt losowy. Zwiększenie walki w zwarciu o trzy przez godzinę, zwiększenie walki na dystans o sześć na godzinę, zwiększenie shieldingu o sześć na godzinę, zwiększenie magicznego poziomu o trzy na godzinę, zwiększenie szybkości przez godzinę, zwiększenie promienia światła na dwie godziny oraz spowodowanie bycia niewidzialnym na dziesięć minut. Potrzebne składniki to trzy cukierki, trzy laski świąteczne, dwie tabliczki czekolady, piętnaście piernikowych ludzików oraz jedna skoncentrowana demoniczna krew. Ostatnie danie specjalne to Sweet Mangonese Elixir. Jego działanie to stworzenie dziesięciu kopii pierścienia, który jest aktualnie noszony. Potrzebne składniki to czterdzieści jajek, dwadzieścia mango, dziesięć plastrów miodu, jedna butelka mleka z robaka oraz jeden blessed wooden steak. Po ukończeniu ostatnich czterech dań możemy udać się na piętro i odebrać drugą książkę kucharską, która zawiera tym razem przepisy właśnie specjalnych dań. Za dwukrotne wykonanie wszystkich dań otrzymamy również achievement Culinary Master. Mam nadzieję, że z tym przewodnikiem będzie Wam łatwiej wziąć udział w evencie i przygotować wszystkie potrzebne składniki na spotkanie z Jean-Pierre. Dziękuję za obejrzenie do samego końca. Jeśli podobał Ci się materiał, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Miłego zbierania, owocnego gotowania i smacznego! Cześć!
That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be.